Hejka, dzień 13, poniedziałek. Jest to dzień, w którym bardzo ciężko jest mi się zebrać z łóżka. Myślę, że tak jak w większości z Was. Dlatego poniedziałki zaczynam powoli, od śniadania w łóżku i przytulasków z moim pieskiem. Na śniadanie zjadłam kanapkę z szynką i ogórkami. Jak widzieliście, Zosia też skorzystała. W trakcie pracy wzięłam sobie przekąskę i zjadłam jabłka z masłem orzechowym. Jest to jedna z moich ulubionych przekąsek w ciągu dnia. Na obiad zjadłam resztki z dnia poprzedniego i była to rybka. Do tego wzięłam sobie też buraczki. Po pracy wzięłam się za ćwiczenia i dosłownie bolało mnie wszystko. Miałam zakwasy na całym ciele, więc zdecydowałam się, że poćwiczę brzuch. Przyznam Wam się, że bardzo nie lubię trenować mięśni brzucha i ten trening pokazał mi, że musi się to zmienić, bo już po kilku powtórzeniach naprawdę bardzo mnie paliło. Był to 10-minutowy trening brzucha z Pamelą Reif dla początkujących. Później zrobiłam standardowo 15 minut cardio tanecznego z MatFit, a na końcu porozciągałam się przez około 10 minut, bo dosłownie bolała mnie każda część ciała. Po treningu zjadłam kabanostki, a przed snem zjadłam kromkę chleba z dwoma jajkami. Dzięki za oglądanie, do jutra, hej!